Cześć, cześć, witajcie z tej strony Goofy, a w dzisiejszym odcinku po raz kolejny słyszymy się na Majestiku. Jest to trzeci odcinek, taki można powiedzieć, że nic innego nie było poza tym Majestikiem. Dzisiaj mam zamiar tutaj wam pokazać pracę jako drwal. Tak, tak o, po prostu. Nie mam dzisiaj też dużo jakoś czasu. Przez co po prostu chcę jakąś pracę na szybko, która może kogoś zaciekawi i przy okazji samemu sprawdzić, ile jestem w stanie zrobić w tą godzinkę pracując jako drwal. Bo sobie nie wiem, tak szczerze. Nie mam zielonego pojęcia. Więc podejdziemy sobie tutaj do gościa. O. Kurwa, nie chcę śmietnika przeszukiwać, ty wariacie. Dobra. Chcę pracować dla ciebie. Dobra, kupmy topór. Myślałem, że to droższe jest. Dobra, co tutaj mamy jeszcze? Co to za miejsce? Chcę pracować dla ciebie. Aby rozpocząć pracę, najpierw kup siekierę na rynku, następnie udaj się do lasu, mapa zacznij. Okej, dobra. Dobra. My jesteśmy na pierwszym tym poziomie, więc my tutaj będziemy sobie ten. Ej, kurwa, rąbać to drewienko. Więc sobie podjedziemy tutaj. Już do mnie oczywiście piszą na frakcyjnym. Sobie podjedziemy, ustawimy sobie autko gdzieś tu, żeby móc potem to ładować. Wszystko. Wyciągamy siekierę. Podbiegamy sobie do drzewka. Dajemy, żeby ciąć i standardowe uderzanie po prostu w drzewo. Moje 10-4. Nie, 10-20. I patrzcie, zrąbaliśmy tutaj drzewo, ucinamy sobie te gałązki i w taki oto sposób mamy kłodę sosny. Niestety one się nie stakują, więc no jest to dosyć ciężkie. No, z 1 na 5.
Ej, wiesz może, gdzie mogę sprzedać kody?
Albo na rynku, takim na tablecie tam, albo na żółtym rynku, co jest paleto.
No wiem, no. Dobra, dobra.
No, więc jak możecie zauważyć, nie jest to jakaś super mega, mega ekstra tutaj sprawa, jeżeli chodzi o te rąbanie, ale bardziej to nas ciekawią pieniądze. Powiedzmy, zaczęliśmy 15:10 i o 16:10 mamy zamiar to skończyć, aby się dowiedzieć, ile zarobimy. Jeszcze tutaj jedzie do mnie ziomeczek z jakąś kurwa sprawą. Ja dzisiaj próbuję nagrać ten odcinek, już nie wiem ile.
Oczywiście na bombach musiał przyjechać, no bo czemu nie? Więc ja to załatwię i wrócę do was, bo no, jeżeli to jest jakaś sprawa, to fajnie by było, jakby ona akurat na YouTubie nie była.
Ta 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 ta.
Więc no, do zobaczenia za niedługo. Dobra, już jestem, kochani. No co mogę powiedzieć? Pogadałem o paru sprawach tutaj. Dalej cały czas rąbałem drewno. Chuj wie, ile tego wyrąbałem tak naprawdę. Mam. Troszkę mam. O właśnie, to sobie jeszcze tutaj ten. Może będę miał więcej miejsca. Co mogę powiedzieć ciekawego? Na pewno jestem zadowolony z aktywności, jaka się pojawiła tutaj na kanale. Bo no kurde, nie spodziewałem się tylu wyświetleń pod kierowcą autobusu, pod moją tutaj pracą szeryfa. Na pewno będę chciał wam nagrać więcej tej pracy szeryfa. Też się nie spodziewałem ludzi, którzy będą przychodzić do mnie na komendę i mówić, że widzieli mój filmik. I w ogóle nawet były osoby, które przyszły i zaczęły specjalnie mnie wołać, aby mi to powiedzieć, więc ciekawie. No cieszę się z tego. Też miałem pytanie, gdzie lepiej dołączyć, do FIB-u czy do szeryfów. No to pytanie tam odpowiedziałem w komentarzu, no ale to od razu każdemu tutaj powiem. Ja też nie chcę decydować za was. Wy zdecydujcie, co wam bardziej pasuje, gdzie chcecie spróbować. Jeżeli nie wiecie, przetestujcie wszystkie frakcje po kolei. To nie jest nic złego, to nie jest złe zmienianie tych frakcji, bo każdy musi się odnaleźć, tak? Jeżeli wam nie będzie pasować, powiedzmy, w FIB-ie, LSPD, szeryfach, spróbujcie w IMS-ie. Wiecie, ratowanie ludzi, różne operacje, różne takie rzeczy. Jeżeli nie, może jako adwokat w governmencie, może jako grupa specjalna w governmencie, aka detektywi tacy. To wiecie, każdy gdzieś się odnajdzie, taka jest prawda. Więc próbujcie tak naprawdę tam, gdzie będziecie chcieli. To nie jest nic złego testować. Każdy testuje. Ja akurat miałem, że tak to powiem, takiego farta, że ja od razu się odnalazłem w szeryfach. Na początku było mi ciężko, nie będę ukrywał, że nie, ale jakoś to poszło i no, czuję się po prostu tam dobrze. Poza tym, że mnie co chwilę gdzieś wołają. No to taki minus. Ale to tak szczerze będzie tak wszędzie. Im wyżej jesteście, tym bardziej ludzie chcą z wami o czymś porozmawiać, bo jesteście w stanie więcej załatwić. To jest chyba tak ogółem wszędzie, no tak samo macie na przykład w pracy, im dłużej pracujecie, tym ktoś może wiedzieć, że bardziej się dogadujecie z szefem, co nie? Albo się właśnie nie dogadujecie. Też jest taka opcja. Ja akurat z szefami wszystkimi dobrze żyję. Jeszcze. Tutaj, oczywiście na wyspie. Nie mówię o moim prawdziwym takim życiu. Ale nie, no w sumie w prawdziwym życiu też dobrze się dogaduję z szefami.
Więc no, teraz też miałem dużo, dużo właśnie pracy. Nie miałem czasu w ogóle, by siąść do komputera. Nie miałem czasu, by nawet wbić w ogóle tutaj na wyspę, więc parę dni mnie nawet tutaj nie było. Więc trochę rzeczy będę miał też tutaj do poogarniania w szeryfach, co dzięki temu może da mi to jakąś fajną tutaj robótkę na odcinek. Jakieś rzeczywiście farmy. Może tutaj patrol z Wydziału DTU. Ogółem, jeżeli ktoś jest ciekawy, Wydział DTU zajmuje się narkotykami, jak i również sprawami rodzinek crime, ogółem organizacji crime. Więc czasem niektóre rzeczy są na pewno ciekawe. Będę chciał na pewno wam nagrać, jak kiedyś będzie może jakiś wjazd, żebyście mieli, jak to wygląda podczas wjazdu. Może wam się tu akurat spodoba. Będzie na pewno fajnie. Znaczy mam taką nadzieję, że będzie fajnie. Że może to was też przekona, że jednak w sumie szeryfi mogą być spoko. Na pewno was chcę, gdzie chciałbym was zaprosić, bo niekoniecznie do szeryfów. Jeżeli komuś się nie podoba, no to nie będę przecież nikogo tutaj na siłę zaciągał. Ale zapraszam was na pewno do rodzinki mojej, która jest wiadomo typu legalnego. Wiadomo, nazywa się Labuba Family, to już nieraz już powtarzałem. No i nie przyjmuję tutaj akurat osób, jeżeli by ktoś z was żył w crime, no to przykro mi, ale nie przyjmuję. Mamy jedną osobę, która jest w crime, ale ją mamy na oku, bo coś jej nie ufamy i ją dodaliśmy po prostu tak o. No, słuchajcie. O, faktycznie ziewam. Jestem wyjebany z sił totalnie. Ale tak totalnie, totalnie. Więc masakra. Dobra. Idziemy szybko tutaj po drewno. Rąbanie drewna nie jest ciężkie, to na pewno. Mam wrażenie, że praca w kopalni jest 3 razy gorsza, tak szczerze. Ale jest nudne. Rybki są ciekawsze, <laughs> mam takie wrażenie, że rybki są ciekawsze. Ale no, cóż, tak to czasem bywa. Niektóre rzeczy są ciekawsze, niektóre mniej ciekawe. W ogóle możecie ocenić tutaj dzisiejszy strój Sergiuszka, jak wam się podoba. O, przedmiot nie mieści się wodę, no i widzicie, no i za dużo rzeczy. Otworzymy sobie bagażnik. O kurwa, to mam ryby jakieś. Dobrze wiedzieć. <laughs> I wam pokażę, ile to wszystko, kurde, waży. Ile w ogóle mamy dotychczas. Jedna taka prawie waży kilogram.
Czy jednak mogłem wziąć auto z większym bagażnikiem? A bardziej z większą pojemnością, bo już mamy prawie 20 kilo. No, następnym razem będę wiedział, żeby wziąć z tym większym jednak. O, ktoś tutaj chyba mi zadupcył w auto. Masakra. Masakracja. Oczywiście w rodzince nie zbieramy tego. Nie wydaje mi się to rzeczą jakoś potrzebną, aby otwierać ten magazyn, dawać te pomarańcze, te ryby, albo czy te grzyby, te kurwa drewno. No, nie są to pieniądze, które są zadowalające jakoś. Więc średnio, średnio. Też bardziej wolałbym zainwestować w Bobcata. Tylko na niego trzeba ciul pieniędzy wydać. Taka prawda. Niestety, a na niego bardzo dużo pieniędzy idzie. No ale z tym nic nie zrobię. Aktualnie kupiliśmy sobie tira do rodzinki. Więc fajnie, mamy tira. Po co nam tir? No bo ma dużą pojemność i łatwiej będzie nam paczki brać. No i też dla osób, które są tutaj nowe, żeby mogły sobie pakować tam rybki. Oczywiście wiadomo, wysyłać kontrakty. Mamy też w planach prowadzić, mogę wam coś zdradzić, jeżeli byście chcieli dołączyć, to będziecie wiedzieć już, że w planach jest zadanie po prostu zamiast kontraktów ala raporty. Będzie wypisywane, kto ile zrobił. <laughs> Masakra. Kto ile zrobił w danym tygodniu. <clears throat> I po prostu na tej podstawie będzie dawana wypłata. Wydaje mi się to ciekawe. Mam nadzieję, że wam też. Jeżeli byście chcieli dołączyć. Jeżeli nie wiecie, jak dołączyć, to o ile się nie mylę, jest reklama na tablecie, na usługach. Tam jest numer do Luigiego, pod który możecie dzwonić. Jeżeli nie będzie odbierał, znaczy, że aktualnie go nie ma. Zaraz wam powiem, czy jest ta reklama jeszcze, czy już jej nie ma. A na chwilę obecną jej nie ma, ale na pewno znowu się pojawi, bo Louis tutaj nam reklamuje tą rodzinkę. To wtedy możecie do niego wydzwaniać, jak będzie. No i co? No i umówić się na jakieś spotkanie. Wtedy umawiacie się najczęściej z nim. Aczkolwiek ja też mogę czasem pojechać. Why not? Ja tutaj bardziej zajmuję się sprawami na szeryfach. Ale jak tylko mam czas, to z wielką chęcią mogę pojechać, zrekrutować. Co będzie na rekrutacji, tego wam nie powiem. To w zasadzie zobaczycie sami, jeżeli się pojawicie. No i co? No i chyba w sumie tyle. Z takich ogłoszeń parafialnych, że wam to tak powiem, podczas tego, kiedy rąbię to drewno, to żeby coś pogadać. Możecie też w komentarzu na pewno napisać jakieś sugestie, co byście chcieli zobaczyć, jakieś pytania, może będę wam w stanie odpowiedzieć na nie.
To tyle. Znaczy, jeszcze w sumie jedna rzecz, na pewno zachęcam do użycia mojego kodu tutaj, który jest Gumis. No, zaraz tutaj napiszę. Patrz, tutaj bez kropeczki. Albo w sumie tak. Promo Gumis. Taki kodzik mamy. Już wprowadziłem kod promocyjny, ja nie mogę go użyć, ale was zapraszam do użycia. O kurczę, ktoś tu chyba nieźle się bawi. Sprzedam Porsche Spyder, McLaren 720 lub Gemera. Nice. Ta osoba musi mieć pitosu masakrycznie dużo. No, nie załapało. Dobra. Na pewno wam tutaj od razu mogę powiedzieć, bo pewnie zapytacie, co najbardziej polecam do zarobków. Na sam początek. Jeżeli ktoś zaczyna, to chyba rybki, jeżeli chcecie iść legal. Jeżeli nie legal, no to nie będę tutaj ukrywał, ale sadzenie zioła. Sadzenie zioła wam daje ogromne pieniądze. Tylko pierw trzeba zdobyć nasionka. Nasionka można kupić na rynku, więc pierw trzeba zarobić na to. A chyba teraz jedno nasionko chodzi po 20 tysięcy jakoś tak? Coś koło tego. Więc no troszkę trzeba się, że tak to powiem, naprasować, aby to zarobić. No ale to co się zrobi? No nic się nie zrobi. Dobra. No i to w sumie chyba wszystko z takich ogłoszeń, już tak full ogłoszeń parafialnych. Jak macie pytania, to piszcie w komentarzach. Ja na razie tutaj się z wami teoretycznie żegnam i zobaczymy się później, gdzie będzie całkowita tutaj, że tak to powiem, wycena, ile żeśmy zarobili. Więc co, do zobaczenia za niedługo. Dobra, już wróciłem tutaj do was. Tak wszystko, tak pięknie wszystko śmiga. <clears throat> Nie jest to długi odcinek. To na pewno. Tutaj też dużo nie było co pokazywać. Mało się działo i w ogóle. Więc jedziemy sobie szybko to całe drewno przewieźć. Na ryneczek, akurat jesteśmy w Paleto. Ogólnie chyba tylko w tych lasach Paleto są te. A nie, dobra, jeszcze są tutaj. A, no dobra. O kurwa.
O kurwa. Ja się już dzwonię po pomoc.
Ej, co się stało?
Zagapiłem się, pierdolnąłem w niego w pizdu. <clears throat> Ja ci dupę, czekajcie, może jakoś będę mógł pomóc.
Co się dzieje?
Kurwa, zagapiłem się w pana, pierdolnąłem. Cześć. Mam jakieś te gówna czerwone. O, żyje pan, zajebiście, ja pierdolę.
O, dziękuję panu, niech pan uważa.
O, muszę uważać, chyba kurwa muszę jechać domu prawo jazdy zdać.
Dobrze, powodzenia na nowej drodze życia.
Dzięki miłego. <laughs> Trzymaj się. Jeszcze raz sorry.
Jak mogę.
Dobra, spoko.
<laughs> Dobrze, że miałem te rzeczy z karnetu. Adrenalinkę. <laughs> Bo no, byłby problem dosyć spory. No, moja wina akurat. Moja, stuprocentowo moja wina. Dobra. Bierzemy sobie kłody i zanosimy je do gościa, żeby je opchnąć. Ile damy radę zmieścić ich teraz? 22, ok. 22 kłody. Gdzie był ten ziomeczek? Ziomeczek, tu jest on. Amberczek, pokaż swoje towary. Punkt skupu. Kłoda sosnowa. 2000, ok. Ok. Nie rybki, a kłoda dalej. Zobaczymy, ile łącznie zarobimy. A około szóstki obstawiam. Szóstki, ósemki, coś w tym stylu, wiecie? 6-8 tysięcy jakoś tak. Tak mi się przynajmniej wydaje. O, ładna Subarka podjechała. Też kiedyś taką miałem. Bardzo ładna Subaru zresztą. I przez przypadek wsiadłem do auta. A teraz nie umiałem trafić zajebiście. O, dobra. Okej. <clears throat> Wchodzimy, pokaż towar, standardzik, sprzedajemy pięknie. I ostatnie, chyba możemy wziąć maksymalnie 22 kłody, więc coś odłożę. Dzięki czemu będę mógł wziąć więcej. Odłóżmy może to. Sobie zaraz to po prostu wyjmę.
Dobra, będą mógł wziąć dzięki temu wszystkie? Będą mógł dzięki temu wziąć wszystkie, dobrze. Kozak. I uwaga, ile zarobiliśmy łącznie za około godzinę pracy. Zarobiliśmy łącznie 8370 dolarów. No to w sumie fajnie, wam tak powiem. Wam tak powiem, że to w sumie fajnie. Weźmy sobie tutaj rybki. Takie nie są w jakiejś super cenie. Tak, ale słabo. Że nie są w jakiejś super cenie. No nic. Dobra widzowie, więc jeżeli odcinek wam się spodobał, postawcie taktyczną łapkę w górę. Dajcie znać w komentarzu pod filmem, czy chcecie więcej tego typu odcinków. I więcej prac. Jakie chcecie pracę, zawsze wam to powtarzam, żebyście wy wybierali, nie tylko ja. I co? Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, pa pa.